Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny i witam was w kolejnym odcinku z Twierdzy Deluxe. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy sobie kampanię podstawową, misję 14 pod tytułem Górska Przełęcz. W tej misji zmierzymy się pierwszy raz twarzą w twarz z wieprzem, także może być całkiem fajnie. Nie przedłużając, przejdźmy do wątku fabularnego.
Wieprz tymi słowami zwrócił się do kmieci z nowo podbitego hrabstwa.
Wasze ziemie są teraz moje i macie słuchać moich rozkazów. Będziecie płacić wysokie podatki i żałować, że się w ogóle urodziliście. Jeszcze dziś wyruszam stąd wraz z królem i wkrótce dobijemy do naszych brzegów. Twoje nieustanne ataki będą stanowić dla nas doskonałą zasłonę. Przybędziemy ci na pomoc z posiłkami, jak tylko będzie to możliwe.
Groźba ze strony armii wilka była coraz bliższa. Zdecydowałeś się wbić klin między wrogów, atakując jedno z hrabstw Wieprza. Wieprz słynie z tego, że rzuca do walki wielkie masy ludzi i nie wraca do domu na tarczy. Wróg najprawdopodobniej będzie miał ogromną przewagę liczebną. Musisz więc mądrze wykorzystać ukształtowanie terenu. Zwiadowcy donoszą, że wysoko w górach odkryli fort leżący na niedostępnej przełęczy. Jeśli obsadzisz go swoim garnizonem, hordy Wieprza najprawdopodobniej będą próbowały cię stamtąd wykurzyć. Nasi tajemniczy sprzymierzeńcy nadesłali nam nowe plany. Tym razem przedstawiają one balistę, czyli machinę, którą można umieszczać na szczytach dużych wież. Balista powinna dowieść swych walorów w boju przeciwko machinom wojennym Wieprza.
No dobra, zobaczmy, co za podpowiedzi gra nam przygotowała na tę misję. Korzystaj z balisty, aby zniszczyć wrogie tarany. W miejscach o strategicznym znaczeniu rozmieść wilcze doły. Stara się systematycznie wymienić swoje oddziały w miarę, jak będą się wykruszać. Próbuj jak najszybciej naprawiać uszkodzenia zadane zamkowi przez napastników. No dobra, niech linowi bym powiedział. Także przejdźmy sobie do rozgrywki. Dobra, moi kochani, słuchajcie, mapa wygląda w ten sposób. Mamy tutaj trzy linie obronne i zbierzemy sobie wszystkie wojska w tym miejscu.
Czego ci trzeba?
Przynajmniej ja zazwyczaj tak to robię.
Balista za?
Opuszczam stanowisko na machinie oblężniczej.
Przerzucam tutaj inżynierów.
To całkiem spory dystans.
Zbóżmy to, te mury kamienne wszystkie nie są nam potrzebne. Ok, mamy to. Dobra. Przybliżmy sobie nieco teraz mapę. Mamy do wyprodukowania kilku łuczników.
Czekamy na rozkaz. Potrzeba nam broni.
Ogarnijmy ich sobie od razu.
Kawałek drogi.
Przekształćmy wszystkie warsztaty łuczarzy na produkcję kusz.
Te włócznie tak średnio się nam przydadzą, no ale niech będzie, żeby były. Niech sobie będą, może w ten sposób.
Wiadomość od wieprza.
Ok, dwóch łuczarzy dostawimy. Dobra.
Nadchodzę, aby cię zabić.
Myślę, że przydałoby się nam nieco więcej garbarzy. Skoro mamy trochę więcej drewna, to jeszcze postawmy sobie kilka farm pszenicy. I na razie to musi nam wystarczyć. Dobudujmy jeszcze kilka łowców.
Potrzeba drewna.
Mamy tutaj całkiem sporą ilość, słuchajcie, go w zanadrzu, także myślę, że na spokojnie nie braknie go nam.
Potrzeba drewna.
Dobra. Wypadałoby, słuchajcie, wzmocnić nieco te mury.
Wojska wieprza atakują.
W zasadzie to nie wiem, czy ta brama jest nam tutaj potrzebna. Może ją zbóżmy po prostu i załatajmy to murem. Tak będzie lepiej. No tak, łucznicy na wieżę, kusznicy na wieżę, balistę dobudować.
Mój łuk będzie ci Ruszamy natychmiast. Mój panie.
Ojejku, zdążę? Zdążę. Dwóch inżynierów na wieżę.
Potrzebujesz trochę zajmuję stanowisko na machinie.
Powiedz tylko, co mamy Tak jest,
Dokąd tym razem?
Dobra.
szef.
Jeszcze jedną wieżę sobie dobudujemy, słuchajcie, taką, która jest w stanie A i nie mam już kamienia na to niestety.
Potrzebujemy więcej kamienia.
No nic, trudno.
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkaz. Strzały gotowe. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Mamy coś drewna? Nie mamy drewna w dalszym ciągu.
Potrzeba drewna.
Niedobrze. Trzeba zacząć zbierać jakieś podatki,
Nasze zapasy żywności stan skarbca bez zmian, mój panie.
bo się zrobi źle. Całkiem sporo pałkarzy jeszcze wieprzowi zostało. W kupie siła.
Tak?
Zbudujmy cech.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
O, możemy dobudować domy.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Chociaż jeden, dobra. I teraz będziemy mogli produkować inżynierów.
Wasza łaskawość?
Czy inżynierowie mogą budować?
Trzeba coś zbudować.
Mogą budować tarcze. Fantastycznie.
Buduję sprzęt oblężniczy.
No to już się zajmujemy tym.
Potrzeba nam nowych... Co mamy wykonać, ser?
Przynajmniej dwie tarcze rzucimy sobie na mury obronne.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Wystrzelali nam wszystkich jak leci.
Łucznicy w gotowości.
Masakra.
Tarcza przygotowana.
Wrzućmy te tarcze na mur obronny.
To stanowisko jest nieosiągalne.
I dobra.
Są pałkarze. Czego ci trzeba?
Możesz na nas liczyć. Dokąd idziemy?
Zawsze gotowi. Potrzebujesz trochę siły.
Agresor.
Dokąd tym razem?
Mój łuk będzie ci służył.
Uwaga!
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Uwaga!
Ok. Mało drewna cały czas mamy. Musimy dobudować koniecznie jakieś tartaki. Czy drwali.
Czego?
Tam jakieś przejście było, proszę bardzo.
Już są martwi. Przecież oni są tchórzem podszyci.
No dobra. Naprawmy te mury. Ok, mamy trochę czasu. Zrekrutujmy jeszcze to, co możemy.
Czekamy na rozkaz. Mój panie.
Wrzućmy kilku właśnie tam na drugą wieżę.
Kawałek drogi.
Przydałoby się zbudować wreszcie targowisko. Mamy trochę drewna, także zróbmy to szybko. Sprzedajmy sobie żelazo, sprzedajmy sobie te włócznie. Te włócznie się nam nie przydadzą na nic. A potrzebujemy więcej drewna, także dokupmy drewna. I koniecznie musimy dobudować, słuchajcie, sobie tartaki. A tak myślę, że do 250 nawet możemy zjechać. Tartaki tu, tartaki tam.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zostało nam drewno? Zostało. Słuchajcie, budujemy czym prędzej z dwa młyny.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować. Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobra, mamy jakieś kolejne pancerze.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Trzeba wrzucać szybko strzelców. Tu mamy kamień, który można wykorzystać. Zniszczmy tę wieżę, zniszczmy to wszystko. To się nam na nic nie przyda.
Prawie nie mamy już żywności, sir. Zwiadowcy donoszą, że silny oddział wojsk Wieprza maszeruje w naszym kierunku.
Za mało drewna, mój panie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, trzech kuszników, jeszcze jeden łucznik lecą na wieżę obronną. Tutaj pałkarze dali sobie radę. Bardzo fajnie. Załatajmy tę dziurę tutaj, która powstała po kolejnym ataku. Wyrównajmy to wszystko elegancko. I ja bym zrobił to tak
Wojska Wieprza atakują.
i tak. Dopiero teraz bym zbudował na tym jakieś blanki. No dobra, mam nadzieję, że to, co mamy w tej chwili, nam wystarczy i że będziemy w stanie się utrzymać przynajmniej jakiś czas.
Czekamy na rozkazy. Jakieś polecenia?
Widzę, że popularność już zaczyna nam siadać.
Kawałek drogi.
Zmniejszymy to, zmniejszymy podatki.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Dobra.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Nie mam za bardzo gdzie budować nawet tych piekarni. Pobuduję tutaj.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Potrzeba drewna.
Tyle, ile jesteśmy w stanie, tyle wybudowaliśmy.
Prawie nie mamy już żywności, sir.
Te tarany akurat nam nie są teraz zagrożeniem. Zagrożeniem i problemem dużym są jedynie i tak naprawdę tylko i wyłącznie kusznicy, którzy mogą wyczyścić naszych łuczników na wieżach obronnych.
Wasza łaskawość? Przygotowaliśmy narzędzia. Buduję sprzęt oblężniczy.
Także zbudujmy sobie szybko tarczę.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
I te tarany, zanim się przebiją, to już będziemy mieć spokój.
Tarcza przygotowana.
Ok. Tarcze nie mogą tam dojść. Dlaczego?
Tarcza przygotowana. Tarcza przygotowana.
Ok.
Pozycja tarczy jest korygowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana. Tarcza przygotowana. Pozycja tarczy jest korygowana.
Tarcza przygotowana.
Tarcza przygotowana.
Opuszczam stanowisko na machinie.
Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku Buduję sprzęt oblężniczy.
Daj nam zadanie.
Jak możemy pomóc? Wasza łaskawość?
Aha, okej, czyli się jedna tarcza zbugowała, budowałem w takim miejscu, że nie jest w stanie
Wasza łaskawość? Trzeba coś zbudować?
wyjść stamtąd ziomeczek niestety.
Potrzeba nam ser.
Dobra, doprodukujmy kolejnych, wrzućmy na wieżę obronną.
Wyruszamy!
Już tarcze przyszły, już będą nas osłaniać, także super. Ideolo. Teraz powinniśmy przetrwać nieco dłużej, o ile będziemy mieć kogo rekrutować.
Ludzie opuszczają. Tak jest.
Sprzedajmy te włócznie, które nam zalegają.
Zapasy w spichlerzu są nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dokupmy nieco żywności. Na tej mapie głównym wrogiem jest brak żywności tak naprawdę. Zniszczyli nam jakąś tarczę?
Tarcza przygotowana.
Nie, to taran zniszczony został. Ok.
Pozycja tarczy jest korygowana. Potrzeba nam, czekamy na rozkazy.
To całe szczęście.
Kawałek drogi.
Dobra. Słuchajcie. Więcej piekarni na pewno. Dobra. Myślę, że jeszcze z dwie farmy pszenicy i na razie to będzie musiało wystarczyć. Dobra, mamy to. Pancerze jakieś tam są. Mało. Garbarnie by się przydały jeszcze, ale nie mam na razie złota. Trzeba będzie w takim razie wzmożyć produkcję, słuchajcie, żelaza na sprzedaż. Mamy jakiegoś łucznika, mamy jednego kusznika, wrzućmy ich na mury obronne.
Rozkazy. Kawałek drogi.
Wycofać, wycofać, wycofać.
Ruchy, ruchy.
Do ataku wysłać.
Rozdepczemy ich. No to w drogę.
Tu
Został pokonany.
Wycofajmy ich raz jeszcze. Uzupełnijmy to wszystko, co się da, na ile nam starczy kamienia. Myślę, że to będzie wystarczające na razie, by się utrzymać przed kolejnym atakiem.
Zapasy w spichlerzu są bardzo
Dobra, zapasy spichlerzu znowu są bardzo skromne.
Na ramię broń! Gotowi do boju, sir.
Tutaj łucznicy, kusznicy się jakoś trzymają.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Brakuje nam jednostek walczących wręcz, no ale co możemy z tym zrobić? Nic nie możemy z tym zrobić, nic na to nie poradzimy na razie.
Prawie nie mamy już żywności, ser.
Dobudujmy, tak jak mówiłem, kilka
Nie można tutaj tego zbudować.
kopalni.
Maszeruje w naszym kierunku.
Dobra, nie, desperacki czyn, sprzedam trochę kamienia, żeby postawić dwie garbarnie. O ile mam drewno. A, postawiłem już garbarnię wcześniej. Okej, to nieważne. Zobaczcie, ilu piekarzy leci. Bardzo fajnie. Dobudujmy jeszcze jeden spichlerz w takim razie. Dobra, z żarciem powinno być git.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Na razie nie podwyższę poziomu konsumpcji, bo to nie ma najmniejszego sensu. Chmielu nie mogę sprzedać, tak czy inaczej.
Wojska wieprza atakują.
Mogę sprzedawać piwo.
Uwaga!
Czekamy na...
Dobra, zrobimy tak, wyślijmy ich tutaj.
Na pozycjach.
Myślę, że jeszcze z trzech inżynierów przerobimy na tarczę.
Wasza łaskawość. Co mamy zbudować? Buduję sprzęt oblężniczy.
Wrócimy na lewą wieżę i powinno być git. To jest przedostatni atak wieprza, słuchajcie.
Buduję sprzęt...
Jeżeli przetrwamy ten atak, to już raczej przetrwamy wszystko. Sprzedajemy znowu włócznie.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Ok, trzy tarcze na tę stronę.
Tarcza przygotowana.
Niech lecą jak najszybciej.
Pozycja tarczy jest korygowana. Czekamy na rozkazy.
Ok. Tyle tych wekier mamy. Sprzedajmy te wekiery, kupmy parę pancerzy, parę kusz. Zrekrutujmy to. Brak złota.
Uwaga! Uwaga!
No trudno.
Wyruszamy!
Łucznicy w gotowości.
Co może, to niech tam leci.
Na rozkaz! Wyruszamy!
Coś możemy na pewno sprzedać już. Dwie włócznie. No to sprzedajmy dwie włócznie. Czy mamy jakieś żelazo zalegające? Sprzedajmy żelazo. Mamy kolejnych kuszników.
Uwaga!
Bardzo dobrze. 7.
Wyruszamy!
Bardzo, bardzo fajnie. Ok, czyli kuszników już wystrzelaliśmy. To bardzo dobrze. Zostali sami łucznicy u wieprza. Super. Bardzo mnie to cieszy. Jakoś sobie radzimy. Chleba jest coraz więcej, słuchajcie.
Zapasy w naszym spichlerzu podrostają.
Także dajemy plus 4. Zaczniemy pobierać jakieś podatki.
Stan skarbca bez zmian, mój panie.
Mamy w ogóle jakiś współczynnik strachu?
Ludzie cię kochają.
Tylko i wyłącznie od żywności miewamy. Nie będę budować kościołów, nie ma sensu najmniejszego. Ale mam bardzo dużo drewna, także słuchajcie, dobudujmy sobie teraz szybko kilka kopalni żelaza. Dobra, musi wystarczyć.
Za mało pracowników, aby ten obiekt mógł funkcjonować.
Czekamy teraz na drewno i zaraz będziemy kontynuować rozbudowę naszej osady w celu pozyskania pracowników.
No słuchajcie, jak na razie jest naprawdę obiecująco. Wróg nie przedarł się nawet przez połowę naszych murów. 20 kuszników, 10 kuszników, spoko. Myślę, że jesteśmy w stanie to przejść.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Myślę, że jesteśmy w stanie przejść tą misję wreszcie.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Dobudujmy z 3 chałupki. Jak tam z żelazem stoimy? Możemy sprzedać 3 sztuki żelaza, sprzedajmy 5 kamienia. Z tym nie stoimy zbyt dobrze. Wekiery sprzedajmy, są niepotrzebne i włócznie też sprzedajmy.
Nie masz wystarczającej ilości to. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam broni, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Sorry za spamowanie. Strasznie wolno się respią. Jaka to jest prędkość? 70. No to powinni się trochę szybciej mimo wszystko rekrutować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dobra, poza tobą. Ok, wyślimy ich tutaj.
Obrońcy zamku trzymali się dzielnie.
No i super, utrzymaliśmy się dzielnie. Odbudujmy sobie z powrotem mury obronne. Ja mam taki pomysł szalony, żeby może wrzucić ich tutaj. Tylko oczywiście trzeba by było też odpowiednio ich osłonić przed atakami strzelców wroga.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych narzędzi. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
Także zbudujemy sobie kilka tarcz ruchomych.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Myślę, że 5 to będzie za mało, ale 8 to już powinno być wystarczająca ilość.
Wasza łaskawość? Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy. Tak jest.
Ojku, zrekrutowałem przez przypadek jednego pałkarza.
Czekamy na rozkaz. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra, mamy 8 żelaza, sprzedajmy to. Z chlebem stoimy całkiem spoko. Możemy dobudować jeszcze trochę piekarni.
Wiadomość od wieprza.
Przerobię cię na karmę dla świń. <laughs> Moi ludzie zmiażdżą wszystkie twoje kości. Potrzeba drewna.
Oj, wieprzu, wieprzu. Tyle razy już próbowałeś.
Potrzeba nam nowych ser.
Nie udało ci się i dalej się łudzisz, że jesteś w stanie coś mi zrobić. No dobrze, skoro tak myślisz, skoro tak uważasz,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
masz prawo marzyć. Dobra, dorzućmy tych kilku strzelców do naszej grupy i czym prędzej wyślijmy tam też tarcze ruchome.
Wieprza atakuje. Pozycja tarczy jest korygowana. Czekamy na rozkazy.
Nie powiem, mogłoby być lepiej, ale źle też nie jest. 10 kuszników jeszcze możemy sobie dorobić, tak też zróbmy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Gotowi do boju, sir. Wyruszamy!
Tego jednego pałkarza już też sobie wyślimy tam, skoro możemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Ok, kolejnych 3 kuszników doślimy też na wieżę obronną, może akurat w tamtym miejscu.
Broni, ser.
No to jest, słuchajcie, już potężna armia i to już jest ostateczny atak, także trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że się nam uda.
Mój łuk będzie ci służył.
No dobra, tarany poszły do piachu.
Czekamy na broni, ser.
Jeszcze kilku możemy tam dorzucić
Jakieś polecenia? Czekamy na rozkaz.
strzelców.
Kawałek drogi.
Raczej się wróg nie przedrze już, tak wam powiem, ale zrekrutuję na w razie czego tych 8 włóczników jeszcze. Nieduża armia już wieprza została, naprawdę bardzo nieduża. Można jeszcze próbować się tutaj, słuchajcie, zaatakować. Tak teraz patrzę.
Potrzeba kamienia.
Czy to jest taka możliwość?
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zbyt blisko znaku. Ale tutaj już by można było. Tylko że zanim oni by tutaj... A. Opcjonalnie można by kiedyś było spróbować zrobić coś takiego. Gdyby się wam chciało coś takiego oglądać. Także dajcie znać w komentarzach i zobaczymy, czy tą misję można przejść w inny sposób.
Potrzeba nam broni, ser.
Dobra, przenieśmy ich tutaj, was tutaj.
Kawał drogi.
Wybili mi tych już kuszników, łuczników, którzy tam stali na dole? Jeszcze nie. No to dobrze.
Brak dość.
Przenieśmy ich sobie w to miejsce. Ustawmy tutaj tą tarczę.
Tarcza przygotowana. To stanowisko jest nieosiągalne. Pozycja tarczy jest korygowana.
No i świetnie.
Czekamy na rozkazy.
Raczej odparliśmy już tutaj wszelkie ataki wroga.
Tak? Kawałek drogi.
Zostało tylko kilku kuszników.
Odparliśmy atak.
No i właśnie się wycofują. Super. No wieprz został rozniesiony w tej misji, słuchajcie. To już jest koniec na pewno. No tak, to już jest koniec. Nie ma innej możliwości. I dobrze, że to już jest koniec, bo słuchajcie, ledwo wyrabiamy, jeżeli chodzi o żywność. Sprzedajmy jeszcze to żelazo,
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
kamień, drewno. Dokupmy nieco chleba.
Zapasy w spichlerzu są bardzo skromne.
Dobra. Myślę, że już dotrwamy do końca tej misji. Inżynierowie już ostatni wychodzą. I koniec.
Wiadomość od wieprza.
Zadzierasz ze mną? Zapłacisz za to! Zapłacisz!
Wieprz się na nas wściekł.
Zwycięstwo!
A i zobaczcie, kurczę, straciliśmy nieco więcej jednostek i nie udało się nam uzyskać lepszego albo takiego samego wyniku jak poprzednim razem. Na tych streamach mi chyba trochę lepiej szło. No nic, słuchajcie, co następuje? Kolejna misja to misja, w której będziemy walczyć przeciwko wieprzowi w jego ojczystym zamku. Także słuchajcie, nie odpalam tutaj już nawet wątku fabularnego. Przekonacie się, jaki jest w następnym odcinku. Jeśli ten film się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę, możecie również zasubskrybować mój kanał po więcej oraz ewentualnie włączyć dzwoneczek. Trzymajcie się i do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć!